Czego Kościół nie chciał, żebyś wiedział o Jezusie? W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku egipscy rolnicy dokonali jednego z najbardziej kontrowersyjnych odkryć w historii chrześcijaństwa. W glinianym dzbanie, zakopanym w piaskach Nag Hammadi, znaleźli starożytne teksty, które od setek lat pozostawały ukryte przed światem. Były to apokryficzne Ewangelie, pisma, które opowiadały o Jezusie w zupełnie inny sposób niż znamy z Nowego Testamentu. Wśród nich znajdowała się Ewangelia Tomasza, Ewangelia Filipa, a także szokująca Ewangelia Judasza. Ale dlaczego te księgi nigdy nie trafiły do Biblii? Czy Kościół miał coś do ukrycia? Niebezpieczna wiedza. Główna różnica między apokryfami a czterema kanonicznymi Ewangeliami Mateusza, Marka, Łukasza i Jana tkwi w ich treści. Ewangelia Tomasza na przykład nie